Zacznę od słowa harmonia, które określa naukę o budowie akordów. Bardzo ładnie się zaczyna, prawda? Też, tak. Jest to jedna z dyscyplin teoretycznych stanowiąca wspólnie z kontrapunktem kanon wykształcenia muzycznego. Kontrapunktem zajmować się nie będę, ale chciałbym nawiązać do tego określenia, że harmonia składa się na kanon, na podstawę. I dzisiaj chciałbym mówić o tym, że Bóg ma dla nas plan, co, o czym wszyscy wiecie. I Bóg powołał nas do harmonii, ale my tej harmonii teraz nie doświadczamy. Ta harmonia była na samym początku, gdy człowiek znajdował się, znajdował się w ogrodzie Eden. I tu przeczytam fragment z drugiego slajdu. A Pan Bóg zasadził ogród na wschodzie w Edenie i tam umieścił człowieka, którego ukształtował. Pan Bóg sprawił też, że wyrosły na ziemi najróżniejsze drzewa, piękne z wyglądu, rodzące wspaniałe owoce, w tym drzewo życia w środku ogrodu oraz drzewo poznania dobra i zła. Zacząłem od harmonii i rozszerzę może to, dlaczego właśnie od harmonii zacząłem. Otóż, gdy uczyłem się muzyki, to dowiedziałem się na zajęciach właśnie tego przedmiotu, że żeby muzyka brzmiała, to niezbędna jest znajomość pewnych zasad, które zarządzają porządkiem dźwięków czy akordów. I to przypominało właściwie matematykę, to były jakieś cyfry, trzeba było dodawać, trzeba było znać reguły. I wiecie co, wyobraźcie sobie muzyk, jakie ma pierwsze skojarzenia z matematyką? No, a to i tak, oho, to zaawansowana wiedza. Nie, nie, nie. Muzyk ma takie przekonanie, że chodzi o to, żeby zagrać, żeby oddać swoją duszę i będzie, będzie fajnie. A tutaj ktoś ci mówi, że zaczynasz rozwiązywać równania jakieś matematyczne, dodajesz cyferki i uwaga, i wtedy będzie brzmieć. I dlaczego, dlaczego przywołałem ten przykład? Otóż Pan Bóg, który zasadził ogród, zasadził ogród, ustanawiając pewne zasady. Macie świadomość, że to był najbardziej zaawansowany ogród świata, jeśli można tak powiedzieć? To było coś niezwykłego. Coś, co nie występuje w tej rzeczywistości. I człowiek tam właśnie takiej harmonii doświadczał, ale tak, ale ta harmonia opierała się na zasadach. To nie była harmonia spontaniczna. To była harmonia, która opierała się na zasadach. I te zasady zostały ustanowione przez Boga. W środku ogrodu znajdowało się drzewo poznania dobra i zła.
Ludzi otaczała zupełnie taka niezwykła, niezwykła rzeczywistość. I przeczytam z kolejnego slajdu z, z Księgi Rodzaju, z drugiego, z drugiego rozdziału kolejne wersety. Pan Bóg wziął człowieka i osadził go w ogrodzie Eden tak, aby człowiek uprawiał go i doglądał. Pan Bóg przykazał też człowiekowi: z każdego drzewa tego ogrodu możesz jeść do woli, ale z drzewa poznania dobra i zła spożywać nie wolno, bo gdy tylko z niego zjesz, na pewno umrzesz. W tym ogrodzie Bóg ustanowił zasady. I jak myślicie o, jeżeli sobie próbujecie wyobrazić ogród, ogród Eden, macie świadomość, że tam obowiązywały zasady, czy macie takie przekonanie romantyczne, że tam po prostu człowiek był wolny, motylki, aniołki, yy, luzik, pełen spontan? Jakie macie wyobrażenie? Romantyczne. No to ja proponowałbym zostawić to daleko, to przekonanie, bo tutaj mamy <laughs> zasady. Tutaj jest opisana pierwsza relacja z Bogiem. I Bóg mówi, że będziecie wy, ludzie, zajmować się różnymi rzeczami, zajmować się, to jest też istotne, ale będzie zasada, której wam nie wolno złamać. Jest zasada. Tych zasad nie ma wiele. Jest jedna. Jedna zasada, której nie można złamać. Co to znaczy? To znaczy, że Bóg gra fair. Nie ma jakiejś tajemnicy, jakiejś magmy, że nie wiadomo, o co chodzi. Wiadomo, o co chodzi i to bardzo precyzyjnie wiadomo. A więc człowiek miał różne rzeczy robić, o tym za chwilę, ale jednej rzeczy nie. A co miał robić? Otóż człowiek miał uprawiać i doglądać ten ogród. Człowiek miał konkretne role. I ta rzecz wróci na końcu czasów. Wrócą role. Pan Bóg ubrał Adama i jego żonę w odzienie, które sporządził ze skór. Potem Pan Bóg powiedział, ponieważ człowiek stał się taki jak jeden z nas, zna dobro i zło, to by teraz nie wyciągnął ręki i nie zerwał owocu również z drzewa życia, oby nie zjadł i nie żył przez to na wieki. Dlatego, dlatego Pan Bóg usunął człowieka z ogrodu Eden, aby uprawiał ziemię, z której został wzięty. Tak to właśnie go wygnał, a na wschód od, a na wschód od ogrodu Eden ustawił cheruby z płomieniem wirującego miecza. Hmm. Ich zadaniem było strzec drogi do drzewa życia. Człowiek złamał zakaz i mamy poważny kłopot. Przy drzewie życia była nieśmiertelność. Takie znaczenie drzewa życia. Człowiek koło, ży- koło drzewa życia jest nieśmiertelny, ale ponieważ zgrzeszył, trzeba mu było tą nieśmiertelność zabrać, bo, był, bo byłby potępiony na wieki. A więc Bóg teraz musi zrobić, wprowadzić w życie plan B. Trzeba odebrać człowiekowi nieśmiertelność, bo nie będzie dla niego szansy. Oczywiście było to skutkiem tego, że człowiek złamał zasadę, która była mu znana. A więc teraz człowiek potrzebował Zbawiciela, ale musiał najpierw umrzeć.
I co się tutaj dzieje? Człowiek jest wyprawiony z ogrodu Eden i tutaj się pojawiają cheruby, które są w Biblii znakiem sądu. Mamy cheruby, które bronią człowiekowi powrotu do czego? Do tego miejsca, w którym był nieśmiertelny, w którym miał doskonałą relację z Bogiem, w którym nie było chorób, w którym nie było problemów, w którym człowiek żył w harmonii. I to na trzech płaszczyznach. Człowiek żył w harmonii z samym sobą, człowiek żył w harmonii z innymi, człowiek żył w harmonii z Bogiem. Ta rzecz została zaburzona. I człowiek zostaje wyprowadzony, nie może wrócić, bo są cheruby. Te cheruby się nam pojawią w innych miejscach. I one strzegą drogi, droga też się pojawi, drogi do drzewa życia. Taka jest sytuacja człowieka. I teraz Bóg rozpoczyna z człowiekiem powrót, taki proces powrotu jego do, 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 do raju. Ale zobaczymy, co się dzieje później, dlatego że wieki mijają. Człowiek znajduje się daleko na wschód od Edenu, od tego ogrodu, od tego miejsca harmonii. Trzeba jakoś żyć. Nie można wrócić. Jeszcze nie można wrócić, ale można wracać. I ten, ta, ten proces jest bardzo wyraźnie opisany. Zajrzyjmy. Kolejny slajd. Mamy tutaj Księgę Przysłów. Szczęśliwy człowiek, który posiadł mądrość, który nabył zdolności myślenia, bo mądrość niesie korzyści większe niż srebro, a jej zdobycie przewyższa wartość złota. Jest cenniejsza od najdroższych pereł i nie dorówna jej nic twoich skarbów. W prawej ręce dzierży długie życie, w lewej zaś bogactwo i chwałę. Jej drogi są drogami rozkoszy, a wszystkie ścieżki niosą pokój. Jest drzewem życia dla swych miłośników. Kto jej się trzyma, dostępuje szczęścia. Nie jest to taki powrót, który zaplanował Bóg, ale to jest droga do. Do czego? Droga we właściwym kierunku, droga na zachód. Człowiek został wyrzucony na wschód, a teraz ma wracać. Tak jak powiedziałem, nie może wrócić. Jeszcze nie teraz, ale ma wracać. I teraz na, na tej drodze powrotu bardzo istotna jest mądrość. W jaki sposób zdobywamy mądrość? W jaki sposób człowiek zdobywa mądrość? Przez przebywanie z Bogiem. Przez rozważanie, jaki jest Bóg. I tu jest powiedziane, że ta mądrość będzie dla niego jakby takim substytutem drzewa życia. Czyli to jest związane z procesem nabywania mądrości i wtedy człowiek znowu nie doświadczy tej rozkoszy w pełnym wymiarze, bo nie ma takiej możliwości, jeszcze nie ma, za chwilę, ale jeszcze nie teraz, ale może wejść na ścieżkę, na której zacznie doświadczać. Czego? Harmonii. Nie w sposób doskonały, Ale tym niemniej ta harmonia się zacznie pojawiać. I teraz, jeżeli Bóg ma dostęp do życia człowieka, to czy nie pojawia się w jego życiu harmonia? I teraz tak, im bardziej człowiek jest zaangażowany w proces, tym więcej harmonii w jego życiu. A jeżeli skręca, to tej harmonii robi się dużo mniej. I znowu dlaczego? Dlatego, że harmonia jest związana z regułami. Są zasady. Bóg gra fair w oparciu o zasady, które sam wymyślił. No to idźmy dalej. Tutaj mamy taki werset, też z Księgi Przysłów. Owocem sprawiedliwego jest drzewo życia, a kto zdobywa duszę, jest mądry. Dlaczego tutaj mamy tą mądrość w kontekście zdobywania dusz? Bo to Bóg wymyślił taką zasadę, że mamy być tymi, którzy raz zdobywają swoją duszę, a dwa, że zdobywamy duszę innych. To jest troska o Królestwo Boże. Czyli troszczcie się o Królestwo Boże, a wszystko inne będzie wam przydane. Znowu echo raju się pojawia. Znowu jest mowa o zabezpieczeniu, o tym, że błogosławieństwo płynie. Znowu kiedy? Przewlekłe oczekiwanie sprawia sercu ból, pragnienie spełnione jest drzewem życia. No, spełnione pragnienia były cechą raju. Tutaj mamy, te, te pragnienia nasze są zaburzane. Ale gdy my mamy właściwy obraz Boga, to zaczynamy pragnąć właściwych rzeczy. I Bóg odpowiada na nasze pragnienia. Czy nie ma takich wersetów, które o tym mówią? Że Bóg chce odpowiadać na nasze pragnienia? Znacie jakiś taki werset, który mówi o tym, że Bóg chce spełnić pragnienia twojego serca? A jakiś tam początek był? Kiedy chce? Kiedy chce Bóg? Nie było o zaufaniu coś? Zauf... Zobaczcie. Tak jest. No Kasia, do ciebie można liczyć właśnie. Słuchajcie. Jest powiązanie tego spełnienia z zasadą, znowu, która jest ustanowiona przez Boga. Idźmy dalej. Tak w dużym skrócie. Tutaj mamy <clears throat> nowe przymierze, mamy Pana Jezusa, który mówi. Pamiętacie, zacząłem od tego, że powiedziałem, że człowiek został oddalony. Było po, yy, jeszcze raz przeczytam ten, ten werset. Oddalony, a ta droga do drzewa życia miała być strzeżona przez cheruby, tak? No tutaj się pojawia Pan Jezus, który mówi, ja jestem drogą i prawdą, drogą, prawdą i życiem. Drogą do czego? Do powrotu. Do powrotu, dokładnie. I teraz, żeby było jasno, nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, znowu zasada, jak tylko jedna osoba, jeden pośrednik, tylko, tylko. Mamy Pana Jezusa. <clears throat> On się staje drogą. I teraz, <clears throat> jeśli chodzi o Pana Jezusa, to z nim jest związane inne drzewo. To jest zupełnie inny rodzaj drzewa. Ale drzewo krzyża jest to drzewo, które przywraca nas do tego, żebyśmy weszli na pewną drogę, która na pewno nas doprowadzi do Tak, do harmonii. Więc mamy drzewo, które ma nas zawrócić we właściwą stronę i wprowadzić na pewną drogę. Chciałbym teraz jeszcze przeskoczyć <clears throat> do, do przybytku mojżeszowego. Ten obraz będzie mi potrzebny, żebyśmy zobaczyli pewną prawdę, która też jest wyraźnie zarysowana dla mnie w Słowie Bożym. Otóż przybytek, wiecie, że składał się z dziedzińca, miejsce święte, najświętsze, prawda? Była zasłona, przez którą wchodził arcykapłan. A wiecie, co było wyhaftowane na tej zasłonie? Tak jest, cheruby. A wiecie, dlaczego cheruby? Jest to aluzja do tych, którzy strzegą miejsca. Świątynia była zbudowana tak, że arcykapłan, który wchodził, wchodził z zachodu na wschód. To jest symbol powrotu do Edenu, do obecności Bożej. I żeby wejść, musiał przejść przez obok cherubów. Obok cherubów sądu. I teraz tak, kto mógł wejść do tego miejsca najświętszego? Raz w roku przedstawiciel ludzkości. Jeden. Dlatego, że jeszcze teraz nie można wejść, nie można minąć cherubów, mówiąc symbolicznie. Nie ma takiej możliwości. Te cheruby dalej strzegą tego miejsca najświętszego, ale już mamy zapowiedź i tą zapowiedzią jest przybytek, jest świątynia, jest namiot Mojżesza. Później, gdy w dwudziestym chyba pierwszym rozdziale, nie pamiętam, dwudziestym pierwszym albo dwudziestym drugim, mamy Nową Jerozolimę, to ona jest nazwana, że to jest nowy przybytek, nowy namiot, do którego już będzie można wejść. Wtedy już wierzący wejdą. Ale na razie wchodzi tylko arcykapłan. A więc mamy przedstawiciela ludzkości. Co to znaczy? Że droga do raju dla tamtych ludzi jest zamknięta. Ten kapłan mógł wejść tylko na chwilę, zrobił swoje i wraca w którą stronę? Znowu drogą, w, w którą udali się ludzie wypędzeni z Edenu. Na zachód, na wschód, przepraszam. To jest poważny symbol. Przychodzi Pan Jezus i co się dzieje z zasłoną? Ta zasłona jest zniszczona, pęka. Bracia, ponieważ mamy Hebrajczyków, dzięki krwi Jezusa mamy otwartą odwagę, przepraszam, wkroczyć do miejsca najświętszego nowo utworzoną i żywą drogą, którą nam utorował poprzez zasłonę, czyli przez swoje ciało, a także wielkiego kapłana nad domem Bożym. Przychodzimy z szczerym sercem i z całkowitą pewnością wiary, z sercem oczyszczonym z wyrzutów sumienia i ciałem obmytym wodą czystą. Niewzruszenie trzymamy się nadziei, którą wyznajemy, gdyż ten, który złożył obietnicę, jest wierny. Jaka to jest obietnica? Obietnica jest taka, że Jezus jest drogą powrotu do raju. I teraz my, trzymając się Pana Jezusa, nie przyłączyliśmy się do jakiejś religii. My przyłączyliśmy się do ludzi, którzy maszerują w drugą stronę, w odwrotną stronę, w którą wyszła kiedyś ludzkość. Ludzkość wyszła na wschód. My zaczynamy maszerować na zachód. I tutaj mamy obietnicę, że dojdziemy.
To się dzieje dzięki krwi Jezusa. I teraz tu jest potrzebna odwaga. Dlaczego odwaga? Ano, yy, wracamy do tego obrazu cherubów i tego miecza wirującego, ognistego. Nikt nie zmierzył się z cherubami. To było, to był przerażający obraz. A jeżeli jest tu mowa o odwadze, to dlatego, że Pan Jezus nam otworzył drogę i możemy bez lęku zmierzać w stronę Boga. Nie zagrażają nam cheruby sądu. Co Słowo Boże mówi? Kto we mnie wierzy, nie stanie przed sądem. To jest dla wierzących wiadomość. Kto? Kto wierzy? To nie jest dla wszystkich. I tu jest mowa o tym, że człowiek, który znajduje się na tej drodze, przychodzi, kto, kto przychodzi z, ze szczerym sercem, z całkowitą pewnością wiary, ma serce oczyszczone z wyrzutów sumienia i jest obmyty. Myślę, że Adam, gdy uciekał z raju, wyglądał jak uchodźca. A tutaj jest mowa o tym, że wracamy w pełni godności. Ta godność jest, wynika z dzieła Jezusa. Ten, który złożył obietnicę, jest wierny. <clears throat> Jesteśmy w Apokalipsie. Kończy się Słowo Boże. Mamy ostatnią księgę, mamy klamrę. Co tutaj, o czym jest tutaj mowa? <clears throat> Apokalipsa dwa siedem. Kto ma uszy, niech wysłucha, co Duch ogłasza Kościołom. A co ogłasza? Temu, kto zwycięży, właśnie jemu pozwolę spożyć z drzewa życia, które rośnie w raju. O czym jest mowa? O nieśmiertelności. Ten, kto zwycięży, ma nieśmiertelność. Tu nie chodzi o to, że Bóg mówi, słuchajcie, mam dla was świetnego newsa. Dacie radę, zapraszam na jabłka. Do raju. Wow. No, raczej to nie jest cel, któremu warto poświęcić życie. Ale gdy zrozumiemy, że tu chodzi o nieśmiertelność, to sprawa się zmienia. Kto zwycięży? Także ta walka, te zmagania mają w tle nieśmiertelność. Taka jest cena, taka jest oferta Boża. A co to znaczy ten, kto się zmaga, ten, kto zwycięży, ten, kto walczy? O co my mamy walczyć? O wiarę, list Judy. Tylko o to. Mm. <clears throat> No właśnie. O tym może wieczorem. A więc ta osoba otrzyma od Boga, ta, która zwycięży, ta, która trwa w Jezusie, otrzyma pozwolenie. I znowu mm, przywołuję obraz z raju. W raju zostało zabronione człowiekowi, żeby spożywał z drzewa życia, a teraz Bóg mówi, jeżeli wytrwasz w Jezusie, pozwolę ci. Zobaczcie, jaka wielka rzecz. To, co zostało zabronione Adamowi i Ewie, zostanie otwarte dla ludzi, którzy są w Jezusie. No i tutaj mamy Na środku ulicy miasta i po obu brzegach rzeki rosło drzewo życia. Wydawało ono dwanaście owoców, rodziło owoc każdego miesiąca, a jego liście miały moc uzdrawiania narodów. Kiedy narody zostaną uzdrowione? Tak jest. Znowu, dlatego, że będziemy blisko drzewa życia, tam będzie nieśmiertelność i tam zostanie uzdrowiona każda choroba. To znaczy tam w ogóle jej po prostu już nie będzie. Nie ma takiej możliwości. I to jest pełny powrót do raju. Kolejny werset. Przypomnienie, jakby ktoś nie pamiętał. Szczęśliwi ci, którzy piorą swoje szaty, aby mieć prawo do drzewa życia i móc wejść bramami miasta. A więc mamy nowy, to, co się nazywa nowym miastem, nową Jerozolimą, czy nowym przybytkiem. Miejsce, w którym znajduje się nieśmiertelność. I znowu, kto tam wejdzie? No, bardzo prosty obraz. Tak, co to oznacza? Wypranie szat. Dokładnie, bez grzechu. Kto z nas może tutaj być bez grzechu? No nikt. Ale mogą być tacy, którzy przychodzą ze, ze swoimi grzechami do Boga i otrzymują przebaczenie, dlatego, że Jezus zapłacił. I tacy piorą swoje szaty we krwi baranka i tacy wejdą bramami miasta znowu. Bramy ich nie zatrzymają. Jest obraz pewności wejścia. Byśmy przeczytali cały ten fragment, nie mamy na to czasu, to byśmy zobaczyli, że to jest no naprawdę bardzo konkretny obraz. I teraz, a jeśli ktoś coś odejmie ze słów tego proroctwa Apokalipsa dwadzieścia dwa, dziewiętnaście, temu Bóg odejmie jego udziału w drzewie życia i w świętym mieście opisanym w tym zwoju. Można bez tego wyciągnąć kilka lekcji. A więc zobaczcie, jak Bóg poważnie traktuje proroctwo. Dołożenie do, do proroctwa czegoś, znaczy ja mówię o, o proroctwie, które jest, yy, które jest wypowiedziane, które jest proroctwem. O tym mówię. To jest tak ważna sprawa, tak ważny temat, że to jest powiązane z nieśmiertelnością. Posłuszeństwo, bo to jest posłuszeństwo lub nieposłuszeństwo, reakcja na proroctwo Boże jest, jest po prostu związana z reakcją na Boga, z posłuszeństwem Bogu. I tu jest powiedziane, że jest udział w drzewie. Słuchajcie, będziesz udziałowcem. Czego? <laughs> W tych liściach. To oznacza, że z tego, z tej nieśmiertelności, z tego stanu będzie coś wynikać. Dlatego obrazy, które Pan Jezus stosuje, są takie. Będziesz zarządzać na przykład miastem. To są oczywiście obrazy. Ale o czym one mówią? O odpowiedzialności, o godności, o, o, to są jakieś wielkie rzeczy. W mieście nie będzie już nic przeklętego.
Od razu. Co to znaczy przeklętego? Czym jest na ziemi przekleństwo? Choroby, zmęczenie, frustracja, brak celu, brak... To wszystko. To, co się składa na nasze cierpienie. Cały ten brak harmonii, którego doświadczamy w życiu. To wszystko jest przekleństwem. Tu i teraz. A, tam jest powiedziane, a tam będzie tak. W tym mieście nie będzie już nic te, z tego, co było doświadczeniem Adama i Ewy po wyjściu z raju. Ale to nie wszystko. Stanie w nim tron Boga i Baranka, o tym głosia dzisiaj. A teraz jego słudzy podejmą swe zadania. Tam jest powiedziane, słudzy podejmą zadania, więc tam w ogóle w tej rzeczywistości o coś będzie chodzić. Tam będą jakieś cele, tam będzie jakiś rozwój. Bo wiecie, że jeżeli ktokolwiek aplikuje na jakieś stanowisko na wyższe, to zwykle z tym się wiąże to, że będzie musiał się czegoś nauczyć. Odpowiedzialność, ale to znaczy, że zasuwasz, uczysz się szkolenia i tak dalej. No właśnie, więc tam będzie jakiś rozwój. I teraz to, co chciałbym dzisiaj opisać, to jeszcze raz. To, co jest Bożym planem, ta największa rzecz. Mamy raj, wygnanie ludzkości na wschód, zaczyna się powrót przed Panem Jezusem. Mądrość była rzeczą bardzo istotną, była właśnie taką namiastką tego powrotu na drogę. Później mamy Pana Jezusa, który otwiera drogę zupełnie nową. To jest zupełnie coś innego. Pan Jezus z martwych wstaje, żeby pokazać nam, zobaczcie, jestem pierwszy, a ty będziesz drugą osobą. To jest dla ciebie. I czym to się wszystko kończy? Kończy się to tym, że człowiek znowu jest umieszczony tam, gdzie jest drzewo życia. Doświadcza nieśmiertelności, doświadcza harmonii, doświadcza tego, że nie będzie już nic przeklętego, co będzie twoim udziałem. Nie będzie żadnej destrukcji. I to jest Boży plan.